How's the wound?
Stop bleeding at least, but we're out of bandages.
Perfect. No bandages, no wine, and we're eating rats for the month.
Easy contract, easy money, right?
Soon these will be distant memories. We'll be rich.
We're under attack! We gotta go!
Pokaż raport.
No od razu poszło do góry.
No kurwa.
Pokaż raport zmiany. Zobaczmy naszego barda. Płace minus pięć, ogółem minus pięć.
No bo on przychodów sam z siebie nie ma, nie?
No nie ma, no.
Ale jak wiesz, jak nam wzrosły przez to zyski, pojebane.
No. Winiak nam bardzo ładnie poszedł. A nie, tylko jeden sprzedaliśmy.
To wiesz, co możemy zrobić?
No, produkcja, sprzedaż, ogółem.
Wejdźmy do karczmy.
Dostawa, raz.
Patrz na to. Dobra, jebać te wydarzenia. Ktoś tu ma pytajnik? Nie. Ale możemy. Hmm. Stworzenie menu.
Możemy zrobić też nową zmianę.
Możemy dokupić beczkę. Możemy zabrać jeszcze jednego chłopa.
Nową beczkę? Kup beczkę za stówę, tak.
I jest. Wybierz towarzysze, trzeba personel kupić znowu.
Personel.
Postarza alkohola.
O.
Kurwa, nie ma jakiegoś takiego, wiesz, co robiłby lepsze? No chuj.
Wytwarzanie alkoholu o trzy. Postarza alkoholu pięćdziesiąt procent szybciej.
Jest no i chuj, jak jest taki, to go bierzemy, nie?
No. No i dobra.
Gorzelnik dodatkowy. I teraz zobaczmy, czy mamy jakiś, wiesz, lepszy, kurwa, na przykład napój. Mamy tylko winiaka. Chuj. Ty, no w sumie za siedem nie będzie, tak?
A tu możemy w końcu coś zadać?
Za, za sześć to jest taki idealny.
Aha! Nie możemy dać jednego, żeby trzy gotował, bo już to mamy w menu. Okej, czyli potrzebujemy czegoś nowego.
Chociaż w sumie ja bym dał za siódemkę, bo i tak mamy cały czas o wiele więcej, kurwa, wiesz, na stanie. Ja bym dał za siedem. A nie, to odwrotnie właśnie, za, pią- za piątkę, kurwa, żeby jak najwięcej sprzedać.
Co za piątka?
Winiaka to jeden, kurwa, golda mniej, a sto procent, że się sprzeda, a wiesz, a mamy za dużo na stanie tego i tak.
No dobra, dobra. Promocja.
Promocja, kurwa. <laughs> Ale ten bar to ciekawe, wiesz, jak leveluje się, czy zwiększy mu się na przykład zasięg, czy coś takiego.
No. Czekaj, bo tu mamy ścieżki. Zdobądź punkt, karczmarz. Okej. Pauza?
Pauzę dałem, no.
Okej.
Ja bym poleciał do, miast, do tawerny z powrotem. Zabrać kolejnego gościka jakiegoś.
Dobra, dawaj.
Chyba że jeszcze lecimy tutaj do lewej, bo tam chyba coś było, nie? O, właśnie.
Tak, no, coś tu było.
Tartak, żebyś sobie rozjebał drewno. Na tej bogatej farmie chyba to było, nie?
Chyba tak. Tylko czekaj, bo kondycja się skończyła.
Albo to byli bandyci, nie pamiętam.
A zobaczymy. Zobaczymy zaraz. Chyba bandyci. Konopie, pyk.
Hmm, nie ma pieńka.
Nie ma pięka.
Nie ma żadnej skrzynki?
Coś mam. Nie możemy nic zajebać. A tutaj? Czekaj, a w kocia, w, do kotła też nie możemy.
Hmm.
Pszenica. Możesz ukraść?
Przydałaby nam się. <laughs> No i zajebiście.
Are you... are you mercenaries? Oh, I must warn my husband's friends. They need to come and help him.
Poproście, aby przyszli tylko
Yes, ask them to come. If only they could speak in his favor,
ludzie, którzy są za garść ziarna.
Za garść ziarna?
reason with the people who want to kill him for a handful of grain.
Nie wiem kto to. Ukradacz ziarna. Nie mam pojęcia.
Oj, ja też nie wiem.
My husband only told me that his friend.
<clears throat> No i dobra.
Wejdźmy szybko, tak? Dobra. Nie wiem, czy tu wracamy teraz, tylko jak się najpierw wyleweluje- wylewelujemy.
No lepiej tak. Wylewelujemy się trochę i będzie trochę łatwiej. O, jest drewno tutaj, proszę bardzo.
Mam nadzieję, że będzie jakiś kurwa szermierz. Albo włócznik, bo ja bym sobie zrobił górnika.
Mhm.
Szczególnie lubię włócznika, jak sobie wiesz, zrobię ten ogień zaporowy, to bardzo lubię.
Mm, mm, mm.
Might you be looking for work? Here is your reward.
Przejrzyj. Średni, niski. No to dawaj. Grupa pijaków. Co my tu mamy? Włócznik, to nie. Alchemik, o proszę. Zwiadowca. Gruboskórny i szpotowaty. Mniejszy o jeden ruch. To niedobrze.
Kurwa, ten włócznik, szkoda, że leń. Ale czy na górnika?
Wojo... Tu masz wojownika, jak chcesz.
Hmm.
Chyba że idziemy do tamtego i on jest ucze uczonym. O proszę. Chyba że idziemy do tamtego gościa z powrotem.
Mhm.
I, i go uzdrowimy i będziemy mieć kolejną postać w naszym, w naszym szeregach.
Jakim on jest?
Wojownikiem, barbarzyńcą.
No i wie. Zobaczmy, gdzie mamy questa najpierw. Czekaj, na pauzie patrzmy sobie, żeby nie tracić.
Mhm. Na dole.
Mhm. To co, idziemy?
No.
Jak ich kurwa widać.
Aha, widzisz, to są ci. Oni będą chcieli od nas winiaka.
Hm.
Where's them ref? Yeah, I've been drinking. We all have. Never mind. Leave us be.
Wino trzy razy. No nie, mamy, co ty.
Pierdol się, i tak byśmy nie dali.
Liczymy. No.
To chodzi o expa.
W ogóle kupiłem sobie Pringlesy nowe. Znaczy nie wiem czy nowe, ale takich jeszcze nie jadłem.
Hmm, jakie?
Taki hiszpański, hiszpański styl. Patatas bravas flavor.
Na jedną stronę idziemy?
No. Ilu ich jest? Czterech. To co, do tyłu?
Hmm?
Nie, do przodu. Ona zaczyna ruch, to ja mogę ją związać z walką.
Dobra.
Je, przez łeb. Rzut włócznią. Od siły zależy. O, proszę.
Hmm.
O, ładnie siadło. Okej. <laughs> Okay. Ale siadło mu.
O kurwa.
Jasny gwint. Dobra, on wywali się od tego, od trucizny.
Hm.
Okej.
Mobilizacja w pierwszej kurwa turze?
No i co, temu też dupnę. Pyk. Kryt siadł, ładnie.
Elegancka. Ten co ci pierdolą z włócznią.
Dobra. Ty robisz? Dobra.
Mogę zrobić jeszcze jeden. Pierdolę tych dwóch.
Dobra. Bo ja tam nie mam zasięgu za bardzo.
Tego dobiję jednego.
Nie.
Takie kurwa opcje.
Do końca. Do końca.
Kurwa i na ciebie poszła? Głupia szmata.
Aha. No trudno się mówi, ale przejdę sobie tu. O, ty trucizną?
<laughs>
<laughs> Z pałki takie obrażenia? A wylecz. Pyk. Co my tu mamy? Pikinier, Herold albo Harputnik. Ty przebijający rzut.
On był mocny, pamiętasz?
Mhm.
Robiłem fajny damage.
Masz tarczę jakby co jeszcze.
Czekaj, czekaj, czekaj. Bierze na cel konkretny obszar, gdy w jego obrębie wejdzie wróg, jednostka wykonuje jeden atak okazyjny i zatrzymuje intruzę, nie powstrzymuje wrogów elitarnych. Pikinier. No to jest całkiem spoko. Hmm. No nie, no wezmę chyba harput... Czy ty chcesz harputnika?
Mm, nie wiem, to jeden chuj.
Ja wezmę tego pikiniera może, on będzie robił okazyjne ataki.
Aha.
No. O, tarcza, elegancko.
O.
Dobra. I co, idziemy tam po tego gościa?
Mm, ja bym się wrócił z powrotem do karczmy. Może będzie jakiś, wiesz...
Hmm.
Jakiś chłopek, którego zabierzemy. Chyba że ty na szybko nie, bo nie ma żadnego takiego, co można przerobić. Chyba że Menela, kurwa, póki co, bo i tak ni nic nie wykonałeś, to możesz go dać jako rzemieślnika, w sensie majsterkowicza.
No właśnie. No, czekaj. Fiolka. Nie mamy żywności za bardzo, to jest problem.
Tak, nie mamy chuj creme brûlée.
A, mamy creme brulee, dobra. Nie widziałem. Czy ja mogę... Czekaj, tarczę sobie jeszcze wyposażę. No to temu Menelowi. Czy ja... A, on ma już? No to Menel dostanie tarczę teraz. <clears throat>
A co, będziesz leciał pod ciężkiego, czy nie?
Co pod ciężkiego?
Jakiegoś woja.
Wiesz co? Ten wojownik, to ja z niego berserkera robię. Czyli on będzie napierdalał. A ten rozbijacz, no to on będzie takim tankiem, ale też będzie napieprzał. Dobra, no to dam mu Majsterkowicza na razie, niech robi.
Hmm?
O.
<laughs>
No i dobra. Ciekawe, ile będziemy mieć dochodów teraz.
Napisz coś na czacie, bo kurwa nikt nie przyjdzie.
osiemdziesiąt cztery. Hmm.
Pamiętam, to działało, nie?
Ty co, co ja tu zrobiłem? Hmm. Global emota?
Wyślij infiltratora do konkurencyjnej karczmy?
Co, co, co?
No nie widzisz? Questa mamy.
Wyślij infiltratora do konkurencji karczmy. Dobra.
Jest faktycznie taki kweścik. Konkurencyjne karczmy. Pod grzybem jesteśmy na samym dole. To co, do najwię...
Gdzie ty to widzisz?
No, w prawym dolnym rogu.
O!
Zbita fortuna, złodziej. Wybierz towarzysza. Nie mam tu towarzyszy. Czeladnik musi być. Tu? Czeladnik. A na przykład tu jedna gwiazdkowa? Też czeladnik. A tu? Też czeladnik. Wyślij na tyle zmian.
Szansa powodzenia zero?
Na cztery, pięć zmian.
A, no trzeba mieć przynajmniej trzy ladnika. Barda, kurwa, można... Bard, kurwa?
Zaraz wracam.
<laughs>
Barda? <laughs> Zostaw Barda naszego. <laughs>
Ale no, trzeba jakiegoś złodziejka po prostu ogarnąć tam. Że, jakiego od razu robimy złodzieja w takim razie, pierdolimy to.
No, a my... No to rób.
Hmm, to trzeba swojego złodzieja tam rzucić. Siema, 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 witam, witam.
Jestem majster.
Hmm.
<clears throat>
Trzeba swojego mieć, wiesz?
No to musisz tamtego złodziejka zrobić, nie? Tego zwiadowcę. Zrobisz tego na złodziejka, czy co?
Mhm. Ale to będzie trzeba, kurwa... Nie wiem, czy chcę tego swojego tutaj zostawiać, wiesz? Trzeba zrobić jakiegoś osobnego, po prostu randomowego chłopa.
Mhm.
Tak nie będzie u nas w drużynie, to może mieć jakieś nawet chujowe traity, nie?
O. Sera nie mamy, mamy kurczak, węgorz i bas. Czy to nam się jakieś menu zmieniło? Nie zmieniło nam się. Dobra. Ty, no ja bym się tam przeszedł po tego gościa. Nie. Bo nie ma, nie wiem, czy jest sens wracać do tej kar-, do tego miasta teraz.
Hm. Wiesz, jakieś questy zbierać, nie?
No to mamy jednego na razie, a tak to byśmy mogli w sumie wziąć...
Tego skończonego.
No, a tak to możemy wziąć średniego z tamtym gościem. Tak mi się wydaje.
Ja nie wiem.
Że, że już będziemy mieć na tyle siły.
Kurwa, nie mam haczyków, gdzie one, kurwa, są? Muszę je zabrać ekwipunku, w sensie skrzyni bojowej.
Mhm.
A ja mam w sumie rzeczy do sprzedania, no to... Do jakiegoś wędrownego kupca zaraz to złapiemy.
Hm.
Płacę należne dziewięćdziesiąt złotych. dziewięćdziesiąt złota.
Czemu mamy, kurwa, zaległe płace znowu?
Kurwa, co jest? Czemu nagle sto sześćdziesiąt?
Might you be looking for work? Our role as emissary. Here is your reward.
Strata kopalnia jest zakonista. O kurwa, no. Elegancko.
Dobra, mamy dwa questy. Weźmy sobie może ten grobowiec.
Myślisz? Musimy mieć chuj pochodni.
Aha. No dobra, to nie. Jest to jakiś gościu? Zwiadowca. A, to ten co był. Czyli się nic nie zmieniło.
Zabierzmy go, zróbmy kurwa złodziejem i trzeba go wyskilować i chuj. Nie bierzesz po prostu.
To bierz go, bo ja chcę mieć wojowników.
I go zabrać tylko, żeby go zrobić czeladnikiem, nie? Jako złodziej.
Don't be fooled by these rags.
No.
Before becoming a refugee,
<clears throat> Stragan.
You touch it, you buy it.
O, kup wszystko. Pyk, pyk.
Oj!
<laughs> Ja pierdolę. <laughs> Dobra, czekaj jeszcze tego.
You touch it, you buy it.
Aha, to byłeś u niej. Dobra, to jeszcze ona.
Those refugees. I understand there's a war in Eberron, but that doesn't mean they can just help themselves.
Hm. Little trolling.
<laughs> Dobra, to czekaj, obóz sobie może rozbijemy i ja zrobię te chleby. dziesięć tylko. Przyrządź. No. Uczeń. Proszę bardzo. Ty masz jakąś...
Możesz, możesz użyć tego scrolla w takim razie.
Czekaj.
No to ratuj.
No. Elegancko. Opanuj w kompendium, pyk. Ty wrzucałeś tu jeszcze jakieś pszenicę albo coś?
Fine. O, mogę ci wrzucić w sumie, no. Chyba skradzione.
To dawaj. Kradzionych? No i od razu to przerobimy. Zajebiście. Uczeń, pyk, chleb. Przyrządź.
Pozbyto się skradzionych itemów. E.
Hm.
Okej. No i dobra.
O kurwa. Gonią nas za całe kurwa trzydzieści golda.
No. Pozbyto się skradzionych przedmiotów dziesięć.
Pojebane.
Dobra, mamy piętnaście chlebów w takim razie. No i dobra, wyjdź.
To idziemy grupę Weseny, czy tamtą kopalnię pierdolną?
Czekaj, bo cię goni, gonicie, gonicie.
Nie.
Might I interest you in my humble wares, my good sirs?
Dobra.
Aha, bo ty kurwa wszedłeś w jakiegoś... Kurwa ty.
No. Ej, to daj mi sprzedać, co ty robisz?
A ja uciekałem kurwa.
Might I interest you in my humble wares, my good sirs?
Ale to nas nie złapią, no spokojnie.
Właśnie myślałem, że nas kurwa złapali, wiesz?
<laughs> Ten hełm. Nie będziemy mieć chyba cię- ciężko zbrojnego, czy będziemy mieć gościa ciężko zbrojnego?
Nie będziemy mieć.
No to go sprzedaję. Za szesnaście. Dobra. Chodź po tego gościa i zrobimy sobie.
No dobra.
No. Mm. A, tu jest też obóz na górze. Możemy ten hak.
Możemy to w sumie pierdolnąć. To jest kurwa questik swój.
No, bo...
W sensie tu tutaj na dole, nie?
Aha, ty o tym mówisz, bo ja myślałem o tym obozie na górze.
No.
O tam coś jest fajnego.
Dawaj do środka, do środka!
Nie, nie da się. O kurwa.
You are wanted for a number of crimes.
O nie!
We will not let you go until you have paid the fines you owe.
O nie. Zwróć.
Don't take it
Nie no.
Oskarż.
personally. I'm just doing my job.
Walcz.
Z- zapłać.
Zapłać. Nie będziemy zwracać.
Nie ma opcji, bo musimy to sprzedać, żeby kurwa ogarnąć kurwa tą.
Thank you for your contribution. But don't let this happen.
No.
Expa kurwa dla rzezimieszka.
A co ty chcesz questa u niego robić?
Drewno. No w sumie... No nie wiem, czy robimy teraz. Chyba nie za późno, za wcześnie jest.
Gdzie, gdzie masz?
Przynajmniej trzecie levele.
Nie ma drewna już. No, nie ma drewna. Już tu kopałem. Znaczy rąbałem.
Hmm.
A drewno mamy tu. Cholera.
Ty holowałeś?
Przeholowałem, no. Za bardzo nadusiłem. Plaga szczurów. O, dziki. Fajnie. Dobra.
Osłupione są. Ty idziesz tu.
Wow. Ty idziesz tu.
Tu. Teraz mam dwóch jakichś kurwa rzezimieszków.
A ty idziesz tu. No. Patryk. Idziesz do przodu.
O, sorry.
O, ty chamie. <laughs>
No bo jak jesteś ready, to dawaj.
No to ja lecę na niego. Bang.
A teraz polecę moim łucznikiem. Fajny plan.
Dawaj, no. Tylko uważaj, bo ten atakuje. Furia.
Pierdalam! O, Gulinel! Ty jesteś kurwą, której nie chcę. Ale tak bijesz, kurwa, damage. Pojebany chłop.
No to ja teraz idę tu. Czy ja się tu... Aha. Tylko że ja tu nigdzie za bardzo podejść nie mogę, żeby zaatakować.
To weź mu na plecach po prostu walnij. Okazyjne wtedy robisz.
O.
Pleców musisz.
No ale już sobie kliknąłem źle.
<laughs> A.
A i tak, i tak przedkry... O, przejąłem go! O proszę. Dobra, to go dobiję. No to ty, albo ty go dobij.
No dobiję, dobiję.
Dobij go, dobij.
<laughs>
Dobra, dobra. Ja idę tu. To zajmuje dwa punkty. Ha, mogę go dociągnąć.
No i kurde, za ile ty bijesz już?
Dobra. No. Rozpoczyna się nowa runda.
Kurwa, nie mam tego, że jestem kurwa ten. Streamuję. Mogę włączyć sobie?
Ale co, że jest...
Na Discordzie, bo dużo ludzi przychodziło do Discorda, wiesz?
Co? <clears throat> Aha. Musisz sobie tryb streamera włączyć.
I to jest.
Czy coś takiego. W ustawieniach gdzieś.
No właśnie. Szukam. No, czekaj, co ja tu mam?
Okej.
Jestem z powrotem.
Okej, okej. Twoja tura została, ja już robiłem tury.
A, dobra.
<laughs>
Chodź tu, kur...
No, i mięcho mamy, pyk, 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 skóra nam się przyda, truchła nie chcemy, bo za dużo. Czekaj, czy my tam możemy dojść do niego? I sobie potem prześpimy się? Dobra.
Ale dobrze pokażę, to musimy mieć dla niego mięso.
Zmęczenie. Nie, albo lek.
Wiesz?
Właściwie już nie pamiętam.
I heard what my wife told you.
A, pięć wilczego
She's right, you know.
Dobra, mięso, mięso, no faktycznie.
i... No, konopie ma. O!
Okej. O, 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 dawaj go. <clears throat> O.
Proszę pana, proszę pana, jest już uczeń, a musimy czeladnika mieć.
No. No to biorę to, wino.
Bierz wszystko. Wszystko dla pana.
Dobra. Sprzedamy naszyjnik.
No.
O, sianko, proszę. O, i koń nam nie będzie konsumował żywności.
Elegancko.
Super, uczeń, pieczona wołowina.
dziewięćdziesiąt kasy trzeba zapłacić.
Ja pierdolę.
A i te jabłka już nie są jako ukradzione, no to... <laughs> Trudno.
No zapłaciliśmy za nie.
No.
Mogliśmy też oddać, a to bez sensu. Kły dzika, proszę bardzo. To się sprzeda ten amulet. Przyprawy, gdzie my te przyprawy mamy? Nie mamy tych przypraw. Kurwa, znikają nam te przyprawy. Chyba że to jest tylko do karczmy. I to nam automatycznie pobiera.
Chuj wie w sumie.
Tak mi się wydaje.
Nie wydaje mi się, że automatycznie.
Zapłać.
Mogą być używane tylko w karczmie.
No, czyli to nam będzie automatycznie z ekwipunku pobierało.
Musimy ich ogólnie zbierać, żeby też wyszło na karczmę.
No. Czyli jak najwięcej.
To prawda.